Nauczyłem się bardzo dużo o Wojsku Polskim, o alarmach, z tego powodu wygrałem konkurs. Jeżeli będą organizowane takie wydarzenia, z dużą chęcią przyjadę w następnym roku, żeby brać w nich udział.
Że świadomość wśród młodych ludzi, budowa tej świadomości to jest jakby podstawa, od której trzeba zacząć. Jeżeli oni tą podstawę będą mieli, będą wiedzieli, po co budować to bezpieczeństwo, później dużo łatwiej będzie na szczeblu państwa budować właśnie to całe bezpieczeństwo, mając wyedukowanych młodych ludzi. Uważam, że to edukacja to podstawa.
Kładziemy nacisk głównie na takie sytuacje kryzysowe, zachowania, które mogą się i pojawiają się w naszej przestrzeni. Czyli mówimy też o ochronie ludności i obronie cywilnej, przygotowujemy się do tej sytuacji takiej ekstremalnej, tragicznej, ale mówimy też o takich sytuacjach związanych z wtargnięciem do naszych instytucji, do szkół, do uczelni, osób po prostu niebezpiecznych.
Same warsztaty są bardzo owocne dla młodzieży, gdyż rozwijają ich kreatywne myślenie pod każdym kątem, a nie ma co ukrywać, że jednak ten wachlarz tych możliwości, które w dniu dzisiejszym zobaczyliśmy, są bardzo istotne w przełożeniu zagrożeń, które nas czekają w przyszłości i które musimy przewidywać.
Dzień Bezpieczeństwa Akademii w Akademii W S B w Dąbrowie Górniczej ma bardzo duże znaczenie w kontekście no, czyhających na nas niebezpieczeństw, zagrożeń, z którymi się spotykamy oraz wyzwań współczesnego świata. Jest to o tyle istotne, że odbiorcami dzisiejszych, e, czynności, aktywizacji, zadań, warsztatów, wykładów jest młodzież, są uczniowie szkół średnich, e, Dąbrowy Górniczej oraz okolicznych miast.